Ashanti Tarot. Witajcie kochani ponownie na moim kanale. Na wstępie chciałabym Wam przede wszystkim bardzo podziękować za wszystkie polubienia, wszystkie Wasze subskrypcje. Jestem bardzo wdzięczna, że, no, że dzięki Wam mogę powoli rozwijać ten kanał. I tak, dzisiaj chciałabym Was zaprosić na czytanie pod tytułem Kto ma Cię w myślach, tak? Zobaczymy, kto o Tobie tak no, intensywnie myśli. Mam nadzieję, że, że czytanie z Tobą zarezonuje i, no i będziesz miała lub miał trochę taki większy wgląd w, w swoją obecną sytuację. Dzisiaj czytanie krótkie, więc tyl, tylko dwie grupy do wyboru. Także uspokój myśli i, i wybierz tę, która, która Ciebie przyciąga. Pierwsza grupa, grupa numer jeden to będzie wiąz górski, a grupa numer dwa jesion wyniosły. Także czy po, po nazwie, czy po obrazku, zdjęciu zastanów się i wybierz. A ja zapraszam już grupę numer jeden. I witam grupę numer jeden. Witam wszystkich, którzy wybrali wiąz górski. No i na wstępie, co tutaj ja widzę i co mogę Wam powiedzieć przede wszystkim. Na pewno ta osoba, która myśli o Tobie, to osoba bardzo atrakcyjna, taka no, przyciągająca płeć przeciwną. Czy to kobieta, czy to mężczyzna. Tutaj widzę, że, że no, ta osoba mocno emanuje taką energią seksualną, co też mówi ten as, as buław. Być może to ktoś, kto poszukuje tylko przygody, jakiegoś romansu, albo ta osoba nie chce, a wręcz nie potrafi być sama w tej czwórce buław. Ale co mi się najmocniej rzuca w oczy, to no, Nie wiem, z kim to będzie rezonowało, ale no ja tutaj widzę kogoś, kto jest już w związku, tak? I, i najmocniej no tutaj mi się, ja to widzę mężczyznę, który, który jest już z jakąś kobietą, z, z żoną, bądź, bądź jakąś taką stałą e, e, partnerką od wielu lat, tak? I być może mm, no na pewno on czuje do ciebie ten pociąg seksualny i, by, i być może właśnie dlatego, że jest w stałej, w stałej relacji, to na razie w głowie mu ewentualnie jakiś romans. Ale tak nie musi być oczywiście, bo, bo ja tu widzę, że, e, że osoba ta mm, e, przechodzi jakąś transformację. Tak, tak bym to widziała. No ale poczek- poczekajcie to po kolei, żeby tutaj um, co jeszcze mi mówi ta czwórka buław. No, ta osoba jest na pewno bardzo zainteresowana tobą, tak? Nawet jeżeli jest w tym formalnym związku i ma jakieś zobowiązania. Mm, tak. Może też skrywać jakieś swoje takie no, prawdziwe uczucia i emocje. Być może mówi, że wszystko jest dobrze, jeżeli macie kontakt. A tak naprawdę no, czuję taką złość czy smutek, ja tu widzę. Albo jest ta relacja toksyczna, jakaś taka relacja karmiczna aktualnie. Jeżeli chodzi oczywiście o tą osobę i, i jej, czy jego stałego partnera, partnerkę, tak? Bo tu mi się no, pojawiła karta diabła, tak? Która może mówić o jakichś uzależnieniach. I to nie tylko może świadczyć o uzależnieniu od jakichś używek, ale też od uzależnieniu od osoby, bądź jakichś takich przekonań czy schematów, tak? Być może ten mężczyzna czy, czy ta kobieta, no mm, e, może łatwiej będę mówiła, będę, będzie mi mówić o mężczyźnie, tak? Więc jak, jak coś, to sobie dopasujcie. Być może ten mężczyzna wychowywał się w bardzo takiej e, tradycyjnej rodzinie. Więc na pewno, jeżeli jest coś między, między wami, to trudno mu będzie podjąć decyzję i, e, i odejść na przykład do was, tak? Bo te schematy, te schematy go trzymają, jakieś takie właśnie e, przekonania utarte. Mm. Mm. E, co jeszcze tutaj się, no... E, to może być osoba taka wpływowa, wysoko postawiona. No, atrakcyjna seksualnie to, to na, na pewno, <laughs> bo tutaj mamy wiele kart o tym mówiących, tak? Mm. Być może, no, być, być może jest on materialistą, tak? Tutaj też jest ta, e, e, ta energia zaznaczona, że, że on może skupiać się bardzo, e, bardzo na tej materii, tak? Balansować e, trochę, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o te finanse. Jeżeli oczywiście, e, jeżeli ta, ta sytuacja finansowa nie jest u niego w, w równowadze, to na pewno mocno się w tej chwili na niej skupia. Mm. No, ale mm, poza tym, no tu ja widzę taką osobę wspaniałomyślną, tak, w tej szóstce pentakli, że no, która lubi tak pomagać innym e, i która jest sprawiedliwa. Dzieli się tym, co ma. Na pewno to też mężczyzna, który troszczy się o otaczających go ludzi, tak? A tutaj widzę, że no, on nie cofnie się przed niczym, by pomóc przyjaciołom czy, czy rodzinie w potrzebie. Jest hojny, tak? E, dający wsparcie. Mm. No, co tu jeszcze? E, może też, e, e, może też lubić taki no, dobrobyt, piękne rzeczy, jeżeli chodzi o tą cesarzową, ale do tego bym się tak nie przywiązywała. No bo mówię, ja tu widzę silną energię jakiejś innej kobiety.
Oczywiście, jeżeli jesteś, jesteś mężczyzną i to oglądasz, to, <laughs> to też mi pokazuje, że, że po prostu myśli o tobie kobieta w energii tej cesarzowej, tak? Właśnie być może kobieta, która jest w związku, a nawet spodziewa się dziecka. No, ja tu też widzę w tym asie buław mężczyznę mocno osadzonego w takiej właśnie męskiej energii, o takim błysku w oczach. No. Ktoś wytrwały, odnoszący sukcesy, no, ale właśnie przechodzący transformację. No, ma, po, ma problem, by, by podjąć decyzję i ruszyć do przodu. Hmm. Więc jeżeli czekasz na niego, no to jeszcze będziesz musiała trochę poczekać. E, droga jedynko, tak? Bo, bo w tej dwójce denarów, no to też widzę, że on nie potrafi podjąć decyzji, jest taki niezdecydowany. Brak mu tej równowagi w życiu. Więc albo to chodzi o życie, o tą sferę prywatną, tak? Że no, myśli o tobie, mając już kogoś, ale po prostu nie, no tak mu siedzisz w głowie, że ciężko mu podjąć jakikolwiek ruch. I no, no po prostu on boi się zaryzykować, tak? Bo mm, nawet jeżeli e, jest w relacji, która go nie satysfakcjonuje, to jest to coś, co zna. Stare, ale no niekoniecznie może coś dobrego, ale, ale wie, yy, wiesz, no codziennie wraca do domu, wie czego się spodziewać. Yy, no siedzi w tej swojej strefie komfortu, jest mu tam ciepło, wygodnie i no niestety, mimo że coś lepszego czeka na niego yy, za rogiem, no to on będzie siedział, bo się boi po prostu. I, i tutaj no musi przejść tą transformację. Hmm. Także no, nim takie targają nim mocne wątpliwości. Hmm. I, i chyba na tym zakończę, bo to da, do mnie przemawia, e, przemawia najmocniej, tak? Jest tu duża, duże przyciąganie, duży taki pociąg, tak? Um, jest ten ogień. No.
No ale no, co będzie, to <laughs> co będzie dalej między Wami? Czy coś się wydarzy? Hmm. To, to będziemy sprawdzać przy okazji innych czytań, tak? A, a na ten moment, no, jeżeli to z Tobą rezonuje w jakiś sposób, w sensie, że odnajdujesz się w tej sytuacji, to, to tu masz potwierdzenie, że tak, ten mężczyzna mocno o Tobie myśli. Bardzo. Hm. No. To tyle. Życzę Ci wszystkiego, mm, wszystkiego dobrego, jedynko, i co? Ty, ty myśl o sobie, tak? I zajmij się sobą przede wszystkim, bo to Ty jesteś na pierwszym miejscu. Pamiętaj o tym. I do usłyszenia. Cześć. I witam tych, którzy wybrali opcję numer dwa, czyli jesion wyniosły. No i zobaczmy, kto, kto ma Was w głowie. No tutaj jest, powiedziałabym, że znacznie no, taka cięższa ta, ta energia, jeżeli chodzi o, o Waszą grupę. I jak w tamtej mocno do mnie przemawiała e, sytuacja takich, no powiedzmy, trójkątów, tak tutaj e, aż tak tego nie widzę, aczkolwiek może być to osoba, która jest w jakiejś relacji e, z inną kobietą, mm, ale od początku, tak? Na początku mamy czwórkę pucharów, tak? No to ja tu widzę, że no, osoba po jakichś trudnych przejściach. Przede wszystkim, no. Zresztą, no. Hmm. Mm. I czwórka pucharów, i piątka pucharów. No to są trudne, y, y, trudne karty, tak? Tutaj ja widzę, że to ktoś, kto koncentruje się na, nega- na, na, na negatywach, tak? W, w każdej sytuacji. Przynajmniej jeżeli chodzi no, o tą jego aktualną energię. Być może jest to wasz były partner, który liczył z wami na założenie rodziny i spełnienie, jeżeli chodzi, tutaj mamy tą dziesiątkę monet, tak?
Być może też jest to wasz na przykład były mąż. Też tak może być i, i widać, że tu ciężko przechodzi to rozstanie. Hmm. Tutaj ktoś wręcz tak no, topi się w przeszłości i ani myśli e, wyjść z tej negatywnej energii. No. Może być to osoba taka bardzo emocjonalna i, um, i tak, e, jeżeli macie kontakt, to może, jeżeli tak, o, może powiem tak, jeżeli macie kontakt i um, mieliście wspólnie właśnie, przeżywaliście jakieś trudne, e, trudne sytuacje, to on może wręcz e, grać na waszych uczuciach, tak? E, robić z siebie taką ofiarę. Ale to nie musi być związane z wami, bo ta trauma, jakieś takie trudne przejścia mogą być związane właśnie z jakąś inną osobą. Na przykład z inną kobietą, tak? Z przeszłości. I on tym żyje i um, no, ciężko mu wyjść z tej energii na chwilę obecną. Nosi w sobie takie duże jakieś poczucie winy, bądź może no, tutaj może mieć wręcz stany depresyjne, tak? Ta osoba. No, no mówię, to jest czytanie ogólne, więc każdy przypadek będzie trochę inny. Ja tu widzę na tą chwilę, że to jest, no, on ma taki, taki brak motywacji, żeby dążyć do szczęścia. Hmm. No zobacz, ten jeden pełny puchar, nie? No on jest tutaj za nim. Jest za nim, jest pełen takiej obfitości, tak? W tej czwórce pucharów. On nie chce mieć z tym nic wspólnego. Nawet na to nie patrzy. Mm. No, ewidentnie nie jest to szczęśliwa osoba i mimo, że, że może być niezależna finansowo, tak? E, co jest bardzo prawdopodobne, że, że ma te pieniądze, a, a nawet może nie wiedzieć, co z nimi robić. No to jest bardzo nieszczęśliwe aktualnie. Hmm. Ale on pragnie tego spełnienia, pragnie, pragnie założyć rodzinę, zapewnić jej bezpieczeństwo finansowe, bo na to sobie może pozwolić, tak? Jest, jest rodzinny. Ale coś tutaj trudnego przechodził. Hmm. Tutaj też jest dziewiątka, e, dziewiątka buław, tak? Że, że wewnętrznie on w sobie ma wszystko, tak? Ma nieograniczony potencjał, by spełnić swoje marzenia. No. Bo ta karta mówi mi, że no tam, gdzie inni już by się poddali na jego miejscu, to, to ta osoba dalej uparcie idzie w kierunku mety, tak? Jakiegoś swojego wyznaczonego celu. To jest osoba zdeterminowana i, i bardzo skupiona, tak? Na tym, co, co chce osiągnąć. Tylko, no, no nie wiem, no, może w tej chwili czeka na odpowiedni moment, by ruszyć i uderzyć. No. Wiecie, jak to jest. Czasami najlepszą decyzją, jakie, e, jaką możemy podjąć, albo e, najlepszym ruchem, jaki możemy wykonać, to jest no, nie robić nic, tylko poczekać. I, i być może on właśnie na razie e, musi przez to przejść, tak? Po jakichś trudnych e, doświadczeniach. No w tej karcie dziewiątki buław widzę też, że to jest osoba taka lojalna, e, która e, często może przedkładać innych dobro nad, nad własne, tak? Mm. No. <laughs> Jeżeli myślisz, dwójko, o relacji z nim, no to ten mężczyzna to <laughs> wyzwanie. No tutaj mamy też cesarza, tak? Tą kartę. Hmm. Ktoś majętny, no jakiś może przedsiębiorca. A jeżeli nie, no to na pewno ktoś, kto ma bardzo silną osobowość, tak? Jakiś człowiek sukcesu, dojrzały mężczyzna. Być może czyjś mąż. Mm. I, I też może być tak, że ty kompletnie nie zdajesz sobie sprawy z tych trudności, które przeżywa, gdyż mm, um, gdyż on może być taką osobą, która nigdy nie odkrywa swoich emocji i uczuć, tak? O, on jest silny, on jest twardy. Nie da po sobie poznać, że, że coś jest nie tak, że ma jakieś słabości. A on będzie to dusił w sobie. Tak może być. Zresztą mężczyźni, no nie ukrywajmy, mają często taką tendencję, no nam łatwiej jest okazywać emocje. Mm. No, także tutaj ten cesarz, no też możemy mówić, że, że to jest mężczyzna żonaty, odpowiedzialny za innych, tak? I, i trzyma się swoich zasad. I nawet jeżeli jest tobą e, zainteresowany, e, to, no to te zasady e, tak mocno go trzymają, że, że będzie mu ciężko e, wyjść ze swojej strefy komfortu, tak? I e, i wyjść do Ciebie z jakąś taką ofertą. No ale to mówię, no, to niekoniecznie musi być osoba zajęta. Dwójka buław też może mówić o tym, że niektórzy z Was są w separacji, nie, nie ma, nie macie z tą osobą kontaktu. No, ale na pewno no, tutaj on Cię obserwuje, jest, jest Tobą zainteresowany. Jednak no, brak mu tutaj, tutaj inicjatywy ewidentnie. Być może dla niektórych to jakiś sąsiad, który mieszka blisko. <laughs> Um, lubi Cię i, i widzi w, tobo, w Tobie no, bratnią duszę lub co najmniej kogoś intrygującego. Ta karta też mówi mi o tym. No, tak, ale tak jak mówiłam, brak mu inicjatywy, on może być bierny. Mm. Co jeszcze bym powiedziała, że, że to też osoba taka mocna wewnętrznie. No, dziewiątka buław, cesarz, tak. E, tutaj dwójka buław, tak, no. To taka mocna osoba, ale w taki spokojny sposób. Ja tutaj widzę, że on nie ma w sobie agresji. Nie, to nie jest ten typ. Mm. No być może, no, jeżeli ci na nim zależy, to na pewno trzeba trochę czasu tutaj. Wszystko zależy od, od twojej sytuacji, ale no mówię, no tak jak mówiłam w przypadku jedynek, że będziemy sprawdzać w innych czytaniach, jak te energie będą się zmieniać i też jak będą się toczyć te różne relacje. A na razie to tyle. Mam nadzieję, że, że odnalazłaś tutaj siebie. Daj znać w komentarzu, co z Tobą zarezonowało. Być może dzięki temu masz, masz potwierdzenie po prostu, że, że osoba, o której Ty myślisz, no, no myśli również o Tobie, że to nie jest jednostronne, tak? Tylko że, że on jest ewidentnie no, e, też Tobą zainteresowany. Tylko coś tutaj trudnego przechodzi. E, czy to przez kogoś innego, czy, czy to przez jakieś wasze wspólne sprawy. Hmm? Nie wiem. No. To tyle. Dzięki Ci za Twoją uwagę i, i co? Zapraszam do śledzenia, do lajkowania i do usłyszenia wkrótce w kolejnym czytaniu. Trzymaj się ciepło. Pozdrawiam, papa.